Chcesz kontrolować swoje emocje, być panem sytuacji? Pamiętaj, między bodźcem a reakcją masz czas, aby odpowiednio zareagować, aby dobrać odpowiednią emocję. No okej, dobra, to jeżeli chodzi o teorię, może wydawać się to łatwe, ale jak to przełożyć w praktyce? Jak to zrobić? Podam Ci teraz 9 skutecznych metod właśnie, żeby zapanować sobie nad emocjami. Po pierwsze, musisz mieć silne postanowienie i odpowiedzieć sobie na pytanie, czy chcesz po prostu panować nad swoimi emocjami. Jeżeli tak naprawdę nie masz takiego wewnętrznego postanowienia, to możesz obejrzeć 1000 filmów, przejrzeć 100 książek i tak naprawdę nic ci to nie da. Jeżeli nie masz właśnie wewnętrznej motywacji, że chcesz coś zmienić, to takie zewnętrzne motywacje będą tylko i wyłącznie na chwilę. Może ktoś po prostu chcieć cię zmienić na siłę, albo sam pod wpływem kogoś będziesz chciał się zmienić. Właśnie takie zewnętrzna motywacja, ale to zadziała, tak jak mówię, tylko i wyłącznie na chwilę. Ja kiedyś sobie tak postanowiłem, że będę szczęśliwy. Po prostu. To jest taka moje wewnętrzne dlaczego. Mam oczywiście też inne takie wewnętrzne motywacje, ale to jest moja taka główna motywacja, że będę szczęśliwy. I to jest właśnie moje wewnętrzne dlaczego. I czy pada śnieg, czy świeci słońce, <laughs> to jest moja wewnętrzna motywacja i ona we mnie jest i ona po prostu nie gaśnie. Dobra, teraz trochę reklamy, także jak jesteś tutaj pierwszy raz, to proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby Cię nic nie ominęło, daj łapkę w górę, żeby tam algorytmy lepiej pozycjonowały ten film. Zapraszam Cię też do zapisania na darmowe szkolenie, którego premiera będzie już w nowym roku. Link masz w opisie filmu. No jeżeli masz ochotę ze mną porozmawiać, to również zapraszam Cię na mentoring. Oficjalna strona wójcikakademii.com już jest gotowa, również link masz w opisie. I jeżeli chodzi o drugą technikę, to jest złapanie się. O tą technikę będą się opierały tak naprawdę wszystkie pozostałe te techniki. Jeżeli zaczyna ci się coś myśleć, na przykład jakaś negatywna emocja wchodzi ci do głowy, może jakiś strach, może jakiś żal, to po prostu złap się. Ta emocja wchodzi i ty po prostu widzisz ją, łapiesz się. Aby to zrobić, musisz być po prostu uważny. Musisz być tu i teraz w danej sytuacji. Wtedy będzie ci się łatwiej, może nawet nie będziesz się musiał łapać, ale jeżeli ta emocja właśnie wchodzi, to wtedy po prostu musisz ją zauważyć i po prostu przerwać to. Powiedzieć sobie nie, nie chcę tak reagować i wrócić na przykład na radość. Jeżeli jakaś sytuacja Cię zasmuciła w pierwszej kolejności. To nie ma nic złego, że w pierwszym rzucie zareagujesz automatycznie jakąś negatywną emocją i zmienisz sobie ją na przykład na pozytywną radość czy miłość i zareagujesz na przykład śmiechem. Ważne jest, aby w tej technice mieć właśnie takiego wewnętrznego obserwatora, czyli cały czas gdzieś tam widzieć, tak? Jest jakaś sytuacja, ta emocja wchodzi, ok, ja nie chcę, tak jak powiedziałem na początku, między jakąś sytuacją a reakcją jest czas, żeby po prostu dobrać odpowiednio tą emocję i ty możesz sobie jako właśnie taki wewnętrzny obserwator trochę po prostu z dystansu możesz sobie dobierać, co tak naprawdę chcesz, jaką emocją chcesz zareagować właśnie na daną sytuację. No i właśnie to pozwoli Ci kontrolować nie tylko emocje, ale też myśli, które wtedy wchodzą Ci do głowy w danej sytuacji automatycznie. I tutaj przechodzimy do trzeciego punktu, czyli do uważności, do obserwowania tak naprawdę siebie 24 godziny na dobę. Abyś był po prostu cały czas właśnie tym takim obserwatorem tego, co robisz. Mi tutaj pomógł akurat w tej sytuacji taki tip, żeby każde nawet małe zadanie w ciągu dnia właśnie traktować jako cel. Czyli chcę umyć zęby, to po prostu traktuję to jako cel. Chcę sobie zaparzyć kawę, traktuję to jako cel. Nie robię tego automatycznie, nie idę i po prostu nie myję zębów, tylko skupiam się na tym. Nakładam sobie pastę na szczoteczkę, myję zęby, myślę cały czas, znaczy myślę, jestem uważny cały czas w tej czynności. Tak samo jeżeli chodzi na przykład o parzenie kawy, tam nie wiem, włączam ekspres, patrzę, jak cały ten proces się robi, jestem uważny i wtedy jest dużo łatwiej zachować tak naprawdę tą obecność tu i teraz. Nie jesteś w przeszłości, nie myślisz o tym, co się wydarzyło, czyli mogą wtedy się wplatać jakieś emocje, na przykład żalu, wstydu, do właśnie jakichś wspomnień, czy na przykład przyszłości, nie myślisz sobie, co się za chwilę wydarzy, czyli na przykład jakieś pożądanie, może też się wkradać, jeżeli chodzi o emocje. Jesteś po prostu tu i teraz, w chwili obecnej i przez to też jesteś dużo bardziej uważny, jeżeli chodzi o emocje i wtedy, jeżeli następuje jakaś sytuacja, to dużo łatwiej ci się po prostu dobrać odpowiednio emocje do danej sytuacji, czyli wydłużać się jak ta przestrzeń między właśnie bodźcem a reakcją. I tutaj masz czas sobie swobodnie dobrać tą emocję, jak chcesz zareagować. Ale żeby to robić, żeby właśnie być takim obserwatorem 24 godziny na dobę, to po pierwsze trzeba mieć to silne postanowienie z punktu pierwszego, czyli takie wewnętrzne dlaczego chcę to robić, bo na przykład chcę być szczęśliwym człowiekiem, bo chcę żyć pełnią życia. No i oczywiście też mieć dobrą energię, czyli to, co było w poprzednim odcinku, o tym, o czym mówiliśmy, bo tutaj jeżeli jesteś niewyspany, jeżeli jesteś głodny, to tak naprawdę nie będziesz mógł się skupić na tym, co robisz. Czasem też tak zauważam u siebie, jak już jestem głodny, no to nie wiem, coś mi wypadnie z rąk, już gdzieś tam myśli lecą gdzieś w inną stronę, co będę robił, albo analizuję to, co się wydarzyło, więc tutaj jeżeli energetyka spada, to automatycznie nam jest trudniej zachować tą uważność właśnie tu i teraz, więc to też jest bardzo, bardzo ważne. I tutaj kolejna, czwarta technika, jedna z moich pierwszych technik, które poznałem, w pewnym czasie moja po prostu ulubiona technika, czyli przekierowanie uwagi. Czyli powiedzmy, wchodzi ci jakaś emocja, nie, coś się wydarzyło, właśnie jest ta akcja, no i wchodzi ci na przykład złość i wtedy możesz sobie przekierować uwagę. Nie wiem, jedziesz samochodem, ktoś ci zajechał drogę, zaczynasz się złościć, tak? To przekieruj uwagę, zobacz, że na przykład jedzie jakiś samochód inny, no nie wiem, i skup się na kolorze, na marce tego samochodu, może na kierowcy. Po prostu głowa nie ogarnia kilku rzeczy naraz. Nie jesteś w stanie się nagle złościć i myśleć o kolorze tego przejeżdżającego samochodu. Albo nie wiem, idziesz sobie ulicą, jakaś negatywna myśl ci, jakaś negatywna emocja ci wchodzi do głowy, to już po prostu przekierowujesz swoją uwagę, patrzysz gdzieś tam po budynku na kolor elewacji, może ktoś tam jest w oknie, może ktoś na ciebie patrzy, już możesz sobie przekierować tą uwagę. Wiadomo, to jest przejście z emocji albo z myśli do innych myśli, ale na sam początek takiej przygody właśnie z tym rozwojem jest ona jak najbardziej trafna. Kolejną fajną techniką jest oddech, czyli jeżeli wchodzi nam jakaś emocja, na przykład zaczynamy się bać, to uspokajamy sobie ten oddech. Czyli tutaj sobie szachujemy między wolniej a szybciej. Czyli po prostu zwalniamy oddech, wtedy automatycznie ta emocja może w jakimś stopniu odpuścić, albo jeżeli chcemy na przykład sobie podkręcić jakąś emocję, nie wiem, mamy trening i chcemy po prostu wejść na jakąś złość, bo na przykład musimy zrobić jakąś cięższą serię, no to tutaj przyspieszamy ten oddech. No i automatycznie wtedy Też te emocje takie powiedzmy niższe się po prostu uwalniają. No i wtedy to też jest dobra technika, żeby osiągnąć dany sukces, dany cel. No i tutaj szóstą techniką jest akceptacja. Wiadomo, akceptacja danej emocji, czyli jeżeli emocja już przychodzi, to po prostu ją zaakceptujmy. I emocja, właśnie tej akceptacja danej sytuacji, danej tej emocji w jakoś się nie przeniesie w magiczne miejsce, gdzie nagle to wszystko odpuści, ale w jakimś stopniu ta emocja po prostu zmaleje. Jesteś dalej w tej samej sytuacji, to jest ta sama sytuacja, ale ta twoja emocja, którą ty zaakceptujesz, ona po prostu spada. Przez stosowanie też akceptacji łatwo sobie wyrobić taką lekkość w życiu. Czyli powiedzmy, można taką, tak naprawdę to nazwać mądrością życiową, taką lekkością, ponieważ nie reagujemy właśnie z takiego podpięcia cały czas, w takim ciągłym parciu nie jesteśmy na przykład na tym strachu, złości, tylko po prostu akceptujemy daną sytuację i podchodzimy do niej z dystansem, tak jakby ktoś nam wyjął po prostu wtyczkę z prądu <laughs> i po prostu mamy dystans do danej sytuacji, no i już z tego dystansu sobie podejmujemy decyzję, co chcemy dalej robić, jaką emocją zareagować, może radością, miłością, właśnie z takimi wyższymi emocjami, może coś z poziomu rozumu musimy coś tam wymyśleć. Więc tutaj właśnie ta akceptacja nam pozwala mieć tą taką lekkość. Może to się wydawać gdzieś z boku, że mamy wywalone na jakieś sytuacje, tak? Jest jakaś stresowa sytuacja, a ty masz na to wywalone. No nie, nie mam wywalone, ale po prostu mam dystans, czyli tak czy inaczej w tej sytuacji działamy, tak? Cały czas chodzi tutaj o działanie, o takie proaktywne działanie, ale po prostu z takim dystansem do danej sytuacji. Do akceptacji jest takie fajne porównanie, to tak jakbyś zaprosił tą emocję do stołu po prostu. Jeżeli wchodzi do ciebie na przykład strach, złość, po prostu zaproś tą emocję, niech ona siądzie obok ciebie, niech stanie się twoim gościem. <laughs> No i tyle. I tak naprawdę, jeżeli ktoś jest twoim gościem, siada już do ciebie przy tobie do stołu, to ta emocja automatycznie po prostu maleje, spada, już nie jest taka straszna. No i tutaj mogę przytoczyć taką sytuację, gdzie postanowiłem sobie kiedyś skoczyć z samolotu ze spadochronem. Oczywiście nie w tandemie, a sam. <laughs> To jest oczywiście desant na linę, niby mega bezpieczny skok, trzeba tylko po prostu nawet nie wyskoczyć z samolotu, a wypaść z samolotu, spadochron się sam otwiera i trzeba tylko wylądować. Niby wszystko fajnie, tam przeszedłem sobie kurs, jakieś przygotowanie, wiadomo, na ziemi, wszystko było fajnie, ok, pełen luz. Wsiadam do samolotu, strach czuję, jak już, że nawet nie mogę się ruszyć. Nigdy takiego strachu po prostu nie czułem w życiu wcześniej. Mówię, aha, okej, no to jak teraz nad tym jakoś nie zapanuję, to będzie ciężko, nie? To się zatnę, nie wyskoczę, a wyskakiwałem pierwszy z tego samolotu, no to już mówię, to będzie kicha, nie? <laughs> I właśnie tutaj zaakceptowałem tą sytuację, zaakceptowałem to, że po prostu się boję, że to jest dla mnie nowa sytuacja, że nigdy wcześniej nie skakałem z samolotu, no i mogę się po prostu bać. No i wtedy automatycznie, tak jakby ktoś właśnie, nie wiem, spuścił ze mnie powietrze, wyjął wtyczkę z prądu, po prostu spadło to ciśnienie, pojawił się uśmiech na twarzy, już był luz, już był dystans do sytuacji, mogłem już poobserwować, co należy zrobić, żeby to też był po prostu bezpieczny skok. I po prostu skoczyłem, udało mi się. I tutaj tą technikę też warto połączyć z kolejną, czyli z tą techniką uwalniania, czyli jak my już zaakceptujemy, jak ja już zaakceptowałem sobie ten strach, to tego strachu jeszcze trochę zostało, ale tutaj wystarczy właśnie włączyć ten oddech i uwolnić już do końca tą emocję, czyli po prostu sobie uspokoić ten oddech, no i wbić <laughs> uśmiech na twarz, przełączyć to ze strachu wręcz na radość, na fun i tyle. I po prostu działać już z tym dystansem. Kolejną techniką są wspomnienia. Oczywiście wspomnienia mogą być negatywne, jeżeli to są jakieś traumy, no i też mogą być pozytywne. Jeżeli to są jakieś traumy, to tutaj jest taka metoda Ho'oponopono i ona opiera się właśnie na pokochaniu tych traum. Czyli możesz sobie powtórzyć, i to jest bardzo skuteczne, taką mantrę. Kocham Was i jestem wdzięczny, że mogę Was wszystkie uwolnić z siebie i ze mnie. Oczywiście myśląc cały czas o tych wspomnieniach i wtedy powinny się one ulotnić. Oczywiście jeżeli dalej gdzieś te traumy tam Ci przychodzą na przykład w ciągu dnia do głowy, to sobie powtórz po prostu tą afirmację, czyli kocham Was i jestem wdzięczny, że mogę Was wszystkie uwolnić z siebie i ze mnie. I oczywiście to działa też w drugą stronę. Jeżeli mamy jakieś pozytywne wspomnienia, na przykład, nie wiem, przy osiągnięciu jakiegoś celu, to się bardzo przydaje. Jeżeli chcemy sobie jakiś osiągnąć cel, wizualizujemy sobie ten cel. Może on się zdawać z boku całkowicie abstrakcyjny do osiągnięcia, ale my poczujemy te emocje, które nam towarzyszyły już przy zdobyciu czegoś w przeszłości.
Czyli nie wiem, przykładowo, tak, skoczyłem ze spadochronem, spełniłem swoje marzenie i sobie przypominam, jakie emocje mi wtedy towarzyszyły, jakie poczucie euforii, spełnienia mi wtedy towarzyszyło i te emocje przekładam sobie na ten cel, na to marzenie, które jest jeszcze przede mną i później już tylko działanie, takie konsekwentne działanie już jest tylko realizacją po prostu tego całego procesu. No i to też nas wtedy napędza i przyspiesza cały ten proces osiągnięcia tego nowego marzenia. No i tutaj oczywiście wracamy tak naprawdę do początku, bo ostatnią techniką jest, że wystarczy po prostu chcieć. Wystarczy po prostu chcieć panować nad swoimi emocjami i to powinna być twoja świadoma, taka wewnętrzna decyzja, że ty chcesz po prostu, żeby dana sytuacja nie miała na ciebie automatycznego wpływu, żebyś ty panował i dobierał sobie te emocje do danej sytuacji. Jeżeli chcesz kontrolować dane emocje, to będziesz je kontrolował. Tutaj masz, wymieniłem Ci 9 technik, oczywiście tych technik jest dużo więcej, ale myślę, że z tych podstawowych już sobie jakąś tam dobierzesz. Na każdego tak naprawdę zadziała coś innego. Tak jak już wcześniej wspominałem, na mnie bardzo działała kiedyś w przeszłości właśnie technika przekierowania swojej uwagi właśnie na coś. Jeżeli wchodziła mi jakaś negatywna emocja, to po prostu przekierowywałem sobie uwagę, zajmowałem głowę czymś innym. Teraz tak naprawdę wystarczy, że się złapię nad daną emocją, nad daną myślą, że coś mi się tam na przykład negatywnego wbija do głowy, nawet jeżeli to jest jakaś pozytywna myśl, to jest cały czas film, wiadomo, ale to już mogę się po prostu nad tym złapać i to mi tak naprawdę w chwili obecnej wystarczy. Ja się łapię i tyle. I wiem, że to już jest po prostu już nie jest moje. Ja sobie wchodzę z powrotem na emocje takiego pokoju, radości, miłości, na takich emocjach, na jakich chcę być codziennie, chcę po prostu w ciągu dnia sobie być. Także, tak jak już powiedziałem, no i jeżeli sobie zdecydujesz, że chcesz kontrolować swoje emocje, to będziesz to robił. I te techniki są mega proste, także to też fajny tip, po prostu nie kombinujmy, upraszczajmy sobie nasze życie, bo ono jest naprawdę proste, tylko po prostu to ego czasem nam podpowiada takie <laughs> dziwne jakieś rozwiązania danych problemów, gdzieś tam szukamy rozwiązań nie wiadomo gdzie, a gdzie te najprostsze po prostu rozwiązania mamy po prostu pod ręką. I to jest droga. To jest po prostu proces, do którego jeżeli sobie postanowisz, że chcesz wejść, to sobie wszedłeś, weszłaś i to jest taka codzienna, codzienna praca. Oczywiście energia ci przy kontroli emocji Ci naprawdę pomoże, więc jeżeli nie widziałeś tego wcześniejszego odcinka, to sobie do niego wróć, jak tam właśnie naładować swoją baterię, jak dbać o tą energetykę, żeby ona była na maksymalnym poziomie przez cały dzień, bo wtedy jesteś uważny i wtedy możesz po prostu panować lepiej, efektywniej nad swoimi emocjami. Wtedy możesz kontrolować właśnie swoje myśli, emocje. Jeżeli chodzi o kontrolę myśli, to o tym sobie powiemy w kolejnym odcinku. I to jest właśnie taka droga do budowania takich świadomych nawyków, że nie działasz z automatu, że jest jakaś akcja i ty automatycznie reagujesz, tylko po prostu gdzieś się albo tam łapiesz w trakcie, jeżeli po prostu zareagowałeś negatywnie do danej sytuacji, na przykład złością, strachem, a nie radością, <laughs> miłością gdzieś tam na wyższych, wyższych poziomach, albo po prostu już masz automatyczny nawyk wbudowany. Jeżeli, no nie wiem, ktoś ci zajeżdża drogę na ulicy, to ty nie złościsz się, nie pokazujesz mu tam środkowego palca, tylko po prostu z uśmiechem machniesz tyle, no okej, nikt mnie nauczył jeździć, jadę dalej. Dobrze, że na przykład się nic nie stało, czyli po prostu to jest taki świadomy nawyk i to właśnie jest ta droga do budowania właśnie między innymi właśnie kontrola emocji, to jest właśnie droga do budowania tych świadomych nawyków, które pomogą Ci tak naprawdę w osiągnięciu Twoich celów i przede wszystkim zmiany siebie, odrzucenia właśnie tych automatycznych jakichś zachowań, odrzucenia tych takich ograniczających schematów i zamienienia tych właśnie jakichś negatywnych nawyków, jakichś nawyków, które nie sprzyjają, właśnie na te pozytywne nawyki, na takie, które po prostu Cię budują i prowadzą właśnie do osiągnięcia Twojego celu. Także zapamiętaj to, że dana sytuacja nie ma żadnej mocy i to od Ciebie zależy, jak na nią zareagujesz. To jest bardzo ważne, jeszcze raz Ci to powtórzę, że dana sytuacja nie ma żadnej mocy i to tylko i wyłącznie od Ciebie zależy, jaką emocją na daną sytuację zareagujesz. I na koniec jeszcze trochę reklamy, także jak jesteś tutaj nowy, to proszę Cię, zasubskrybuj ten kanał, kliknij dzwoneczek, żeby tam Cię nic nie ominęło. Co tydzień właśnie w niedzielę będą wlatywały nowe odcinki. Kliknij łapkę w górę, żeby ten film gdzieś tam dalej też się udostępniał Jeżeli możesz, to właśnie też udostępnij znajomym ten film. No i przypominam, że możesz się zapisać na listę pierwszeństwa mojego darmowego szkolenia. Link masz tutaj w opisie poniżej filmu. On powinien być już na początku nowego roku dostępny. No i oczywiście też, jeżeli masz ochotę wcześniej porozmawiać, możesz zapisać się też na mentoring.